Witam wszystkich. Dzisiaj jest niedziela. Tak jak wiadomo, jutro do pracy. Jak zawsze się codziennie chodzi do pracy. Wczoraj był właśnie zlot fanów pod Manufakturą, pod literami żółtymi. Wczoraj ci, co byli, to nas widzieli, zrobili z nami zdjęcie, yy, pogadali z nami. Tak jak mówiłem, no robimy zloty z tego powodu, że wy chce, chcecie, żebyście nas poznali czy coś. Dlatego zrobiliśmy wczoraj zlot <clears throat> dla was. Nie, yy, yy, normalny zlot, który <clears throat> tak jak zawsze robimy. Tak jak mówiłem, w, yy, wczoraj Łódź się bawiła. Powiedzieliście właśnie yy, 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 tego koncert w Manufakturze akurat był, bo jaka się wbiliśmy też. Tak jak mówiłem, zawsze robimy z humorkiem filmiki, nie ma takiej rzeczy, która <clears throat> kogoś będziemy obrażać czy coś. Tak jak my zawsze mówimy, powtarzamy się nie raz, nie dwa, że nikogo nie chcemy obrażać, nikogo nie chcemy tutaj komuś tam dopiec, o byle co. Każdy ma swoje zdania, każdy ma swoje racje, tak jak my mamy swoje racje, my swoje zdania, to każdy ma swoje zdanie. Tak jak mówiłem, no, <clears throat> byliśmy jeszcze wczoraj na ofa, wróciliśmy dzisiaj o piątej rano, bo sobie posiedzieliśmy ze znajomymi na ofie. Tak, taka kariera gwiazd naszych. <laughs> To, to jest to. Ale to nie jest takie ważne, ale ważne to, że chociaż yy, miło było spędzić czas, pogadać, pośmiać się. Tak jak mówiłem, my nie jesteśmy ani źli ludzie, nikogo nie, gry, nie, gryz, nie gryzimy, nie atakujemy. Jesteśmy otwarci do ludzi jak zawsze. I z tej strony, z mojej strony chwilowo wszystko. Pozdrawiam wszystkich. Wchodźcie na nasz kanał YouTube, Face'a. Jesteśmy regularnie tam. Jak ja nie, to Kobra jest regularnie tam. Na fejsie będzie wam odpisała. Pozdrawiam.